Moi drodzy, to jest Pusia, ale nie o niej będziemy dzisiaj opowiadali, tylko o tym. Paczka z eBaya. Ci, co oglądali pozostałe filmiki, mogą się już domyśleć, co to jest. Dla przypomnienia. Albo dobra, najpierw otwórzmy i zobaczymy, co tu jest właśnie. Ładnie zabezpieczone. Przyznam, że ta paczka przyjechała do mnie dość szybko, ponieważ miała być dokładnie między ósmym a dwudziestym czwartym sierpnia, a przyjechała dzisiaj, więc cieszę się. I co to będzie? Uwaga! Fajnie zapakowane. Thanks for your order. Tak, dziękuję za, za twoje zamówienie. Fajnie zabezpieczone. Odpieczętujmy to. Mam nadzieję, że będzie piękny stan. Znaczy, piękny stan na tyle, co była mowa. O! Ktoś już zgadnie, co to jest. Dokładnie. Resident Evil dwa w wydaniu premierowym. Świetny, naprawdę świetny stan. I te piękne płytki, instrukcja, naprawdę. Zobaczmy sobie stan płytek. Które ja zerknę. No i to jest stan, ja wam powiem. Cudna płytka Claire, czyli dysk drugi, a Leon. Nie, no, no i to są płyty, ludzie. Naprawdę, takie jedne z najładniejszych płyt. Pewnie były regenerowane. Strzelam, że pewnie z seksa była ta gra. Instrukcja w wydaniu premierowym. Świetnie, naprawdę. Ogółem tą grę kupiłem na eBayu, z Wielkiej Brytanii oczywiście, za dokładnie to było sto dwadzieścia złotych plus trzydzieści pięć wysyłka. To było na licytacji, która się zakończyła dokładnie pierwszego sierpnia. No i tak, to było po prostu licytowane od jednego funta i ostatecznie zatrzymało się na dwudziestu dwóch funtach, czyli to przewalutowało na sto siedemnaście złotych. Więc ja mówię przy okazji, w przybliżeniu, że sto dwadzieścia. I tak, i później było, że poprosiłem o koszty wysyłki i wyszło, że po prostu, jak to się nazywa, trzydzieści pięć złotych, w tym przybliżeniu to może z czterdzieści, czyli siedem funtów. Ja ogółem jestem bardzo zadowolony, naprawdę świetny stan. Nie wiem, czy to tylko jest ten. Nie, wszystko jest fajnie.
Jeszcze wam porówna... Nie no, super. Ogółem bardzo fajna gra. Świetny stan, naprawdę. Nie jestem zawiedziony. Bardzo się cieszę, że udało mi się to kupić. Jak dobrze wiecie, mam jeszcze platynę. Proszę bardzo. Jedna i druga wersja. Eee, tu jest już różnica. Obydwie są w wydaniu brytyjskim. Tu mi się nawet troszeczkę bardziej to podoba. Nie wiem czemu. I tutaj ogółem takie są płyty. To jest wydanie... O, i instrukcja jest taka. To się zmienia oczywiście. No a tak to właśnie płyty na druku nie mają niestety i są w ogóle w gorszym stanie. A te premierówki cud-, cudne mają. Więc świetnie, cudownie i tak dalej. Zobaczcie. To jest dziewięćdziesiąty ósmy rok. Wiadomo, standardowa cena. A to jest dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Czego tu nie ma? Nadruków, zobaczcie. Szaleństwo. No i jeszcze instrukcja się różni. Ale tylko tym. W ogóle ona ma ile stron? Aż zerknę. siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, no dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery, a premierowa ma pewnie tak samo. To jest trochę inne. Ale tak to raczej wszystko to samo. A może nawet dokładnie to samo. Więc tak, tak to wygląda. Ja ogółem muszę przyznać, że bardzo się cieszę. Już się nie mogę doczekać, jak będę ogrywał ponownie Resident Evil dwa. Jak mówiłem, to najpewniej sprzedam. Ale kiedy to jeszcze nie wiem. Aktualnie mam... Oj, wypadło. Kurczę. W razie czego będzie na podmiankę ten... Jak to się nazywa? W razie czego będzie na podmiankę... Kurczę. Będzie na podmiankę opakowanie. O. To było to słowo, którego szukałem. No więc fajnie. Ja ogółem się bardzo cieszę. Dojechało na czas, nawet przed czasem bym rzekł. To było szybciej. Teraz jest piękna premierówka. Bardzo się cieszę, muszę przyznać. No, także mamy Resident Evil dwa. Planuję sobie też załatwić wersję GameCube'ową. No a tak to oczywiście mam remake świetny, cudowny z obwolutą trzy D, o której już wspominałem. Tą grę też przeszedłem, bardzo fajna, uwielbiam ten tytuł. Chyba sobie niedługo planuję go załatwić w folii. O, wydanie polskie, osiem dyszek.
Bardzo fajnie. Więc tak, mam nadzieję, że Wam się podobało. Yy, bardzo możliwe, że jutro przyjdzie kolejna paczka z grami z Cexa, więc to też na pewno będzie. No a tak to jeszcze wczoraj było to. Teraz jest to, więc się bardzo cieszę. No i oczywiście jest dwójeczka remake. Planuję też w przyszłości sobie załatwić wersję GameCube'ową, a zresztą to się zobaczy. Ale na razie cieszę się bardzo z tego pięknego stanu z Cexa. W ogóle oni mieli, znaczy z eBaya, przepraszam. Oni mieli w Cexie tą grę za dwadzieścia dwa funty, czyli dokładnie taka sama cena jak dałem tutaj na eBayu, więc... Ale nie wiadomo, czym dostał instrukcję, w jakim stanie były płytki, okładka, opakowanie i tak dalej, więc... Bardzo świetny zakup. Muszę przyznać, że yy, muszę pochwalić sprzedawcę za bardzo ładne i staranne zapakowanie paczki. No i tyle. Trzymajcie się, do następnego i cześć!